No i gdzie te grzyby? Gdzie te grzyby? Gdzie one są? W lesie mokro, mokra ściółka i pod ściółką też mokro. Witajcie w lesie. W lesie na Warmii jest niedziela, jedenastego września. Wybrałem się na grzybki, chodzę już od około godziny. Trochę grzybów już udało się zebrać, spójrzcie. Jest trochę kurek, dwa prawdziwki małe objedzone przez ślimaki. Ładne koźlarze. Kilka ładnych koźlarzy udało się znaleźć. Zdrowe. Padało właściwie tylko przez dwa dni. To nie był jakiś bardzo obfity deszcz. Piękne koźlaczki. Ale był. I w lesie jest mokro i grzyby zaczynają ruszać. Są kurki, jest trochę maślaków. A w tym miejscu, w którym Was przywitałem, znalazłem koźlarza. Już Wam pokazuję. Jest koźlarz babka. Jeden z dość licznych dzisiaj. Zobaczymy, czy jest zdrowy. Większość była dzisiaj zdrowa. No ten, jak widać, niestety jest zaczerwiony. Przynajmniej trzon. Ale kapelusz jest dobry. Więc uda się coś wykroić. Są kolejne koźlarze. Na początek jeden. Piękny. Tam zaraz dalej kawałek. Rosną sobie trzy w rzędzie. Ślicznoty. Są też pieprzniki jadalne. No kurek dość sporo. Mniejsze, większe, ale są i cieszą. No to jeszcze w okolicy było kilka. No i taka garstka kurek <clears throat> do kolekcji. Od czasu do czasu w tym lesie są piękne polanki, takie prześwietlone miejsca. I na ich obrzeżach, albo tak jak tutaj, nawet na samej polance, śliczne koźlarze. On nie jest samotny, bo spójrzcie, jakie piękności rosną dalej. Tu jeden maleńki, nie taki maleńki w sumie, a ten jest, oj, zahaczyłem o trawę. Ten jest mniejszy, ślicznota.
I to jeszcze nie wszystko. Ta polanka jest bogata. Następny, kolejny. No zaczyna się dziać w lesie, powiem wam. Tak tęskniłem już za tym, żeby grzyby pojawiły się w troszkę większej liczbie. Patrząc na te doniesienia ze Śląska, w ogóle z południa Polski, gdzie było dużo deszczu. U nas, jak powiedziałem, były tylko dwa dni deszczowe, ale w lesie jest wilgotno, mokro i jak widać, to już wystarczyło. No spójrzcie. Zaraz je zbiorę, te piękne koźlarze. Polana koźlarzowa. Super. Za chwilę jeszcze rozejrzę się dokładniej, troszeczkę dalej dookoła. Do roboty. No i mamy pierwszego z tych pięknych koźlarzy, ale zanim go wytnę, to muszę się wam przyznać, że wyjmując nóż, wyjmując tym nożem, dziabnąłem się w palucha. Ale na szczęście mam apteczkę. Zawsze warto mieć przy sobie apteczkę, kiedy gdzieś wychodzimy, zwłaszcza do lasu, gdzie jakieś ostre narzędzie nam służy do wycinania grzybów. Apteczka jest moim zdaniem niezbędna. Na szczęście była pod ręką i tragedii nie ma. Przejdźmy do koźlarza. Jak on się tutaj prezentuje. Śliczny koźlarz babka. Czy śliczny będzie miał trzon? No spójrzcie, zdrowiutki. Zobaczmy kolejnego. Koźlarz numer dwa z tego miejsca. Pięknie się prezentują. One musiały wyrosnąć niedawno, młode grzybki. Większość z nich jest zdrowa. Ślicznoty. Idziemy po trzeciego. Trzeci rośnie sobie przy brzozie. Okazały owocnik. Ale trzon zjedzony. Jak tam dalej będzie? Ślimak idź sobie. Kapelusz zdrowy. Grzybek się nada. Trochę, trochę w hymenoforze chyba widzę robaczków, ale to sobie z nimi poradzimy. Zaraz obok rosną sobie czwarty i piąty. Numer cztery. No też zjedzony, a kapelusz częściowo. A numer pięć jeszcze bardziej zjedzony. Kapelusz też częściowo. Zobaczmy dalej. To był piąty, teraz szósty. Około metra obok.
O, ten już się prezentuje zupełnie inaczej. Trzon, kapelusz zdrowiutki. Kolejny. Numer siedem. Większy, ale zdrowy. I zaraz obok numer osiem. Ale ten palec trochę mi przeszkadza, ale dam radę. Numer osiem trochę zjedzony, zjedzony i zdrowy. I pół metra obok numer dziewięć. No ten zjedzony. I to jeszcze, słuchajcie, nie koniec, bo przed nami pojawia się numer dziesięć. Ale niestety też zjedzony. Ale numer dziesięć to nie wszystko, bo tu rośnie śliczny. Gdzie on był? Gdzieś tutaj był. Rośnie śliczny. Tylko gdzie on ten śliczny rośnie? Gdzieś go tu widziałem. Wchodząc na tą polankę, zauważyłem go jako pierwszego, a teraz nie mogę go znaleźć. A nic, zaraz spróbuję go poszukać. Ale to nic, bo tu mamy gdzieś jeszcze numer. A to może o tego chodziło, bo też na skraju właśnie rośnie. Numer jedenaście. O, ale pięknota. No spójrzcie. Cudo. I zdrowiutki. No jest numer dwanaście i trzynaście. Zacznijmy od tego. Wszystkie rosną sobie w trawie pomiędzy brzozami. Taka mała polanka, jak mówiłem, brzozowa. O, i ten zjedzony fatalnie. Zaczerwiony. Zobaczmy trzynastkę. Czy będzie szczęśliwa, czy pechowa? O, trzynastka tym razem jest pechowa. Kapelusz częściowo zjedzony. Ale zaraz obok jest czternastka. I już widzę piętnastkę.
Piętnastka ok. I tam dalej zaraz numer szesnaście. Proszę Państwa, koźlarz numer szesnaście. Ale cuda. O, ten ledwo stał sobie na nodze, ale jest zdrowy. Ślimaka tylko zdejmiemy i sobie. Koźlarz numer szesnaście, koźlarz babka. W sąsiedztwie koźlarzy też pieprzniki jadalne. Też pyszne grzybki. Ten nawet dość taki duży owocnik. Bardzo ładny. Nie jeden, bo jest ich tutaj więcej. Może nie za dużo akurat w tym miejscu, ale generalnie dzisiaj pieprzników też trochę się udało znaleźć. Ten trochę mniejszy do kolekcji. No, grzybobranie zaczyna nabierać rumieńców. Piękne kurki. Ta piękna polana śródleśna, brzozy. No taki mały placyk, zobaczcie. Wokół jest bardziej gęsty las mieszany, a tutaj brzozy, jakieś kilka leszczyn. Obdarzyło mnie szesnastoma koźlarzami. No i było też parę kurek. Tam zaraz obok widzę kolejne takie miejsce. Chociaż tu jeszcze chcę dokładnie sprawdzić, czy czegoś nie ma. Ale wydaje mi się, że tutaj już wszystko zostało zebrane. Ale widzę tam w oddali kolejne podobne miejsce. No to się do niego udajmy. Zobaczmy, co tutaj las przyniesie. Nie na każdej takiej polance było dużo grzybów, ale właściwie prawie na każdej jakieś były. Pojedyncze albo po dwa koźlarze, trochę kurek. No ta tutaj ostatnia była niesamowicie bogata. No w końcu mam nadzieję, że też na Warmii i Mazurach zacznie się pełen sezon grzybowy, wysoki sezon grzybowy. Bo do tej pory to było troszkę słabo, bo nie było mokro. Ale to się raczej chyba już zmieni. Znaczy, czy będzie nadal mokro, trudno powiedzieć, ale mam nadzieję, że z grzybami troszkę się zmieni. Na tej polance, jak widać, chyba na razie nic nie ma, przynajmniej ja niczego nie dostrzegam jeszcze. Ale zaraz mam nadzieję, że coś się uda znaleźć.
Przechodzę w inny rejon lasu, idę drogą, a przy drodze piękna niespodzianka. Znowu śliczny koźlarz. No i szczęście, szczęście, następna przydrożna niespodzianka. Śliczne. Zszedłem z drogi troszkę w las, bo skusiły mnie te piękne widoki. No i przeczucie było dobre, bo jest kolejny koźlarz. I tam dalej od razu gdzieś widziałem kolejny. O, nie wiem, czy już je widać, ale ja już je dostrzegłem. Trzy sztuki rosną obok siebie. Numer jeden zdrowy. Numer dwa też zdrowy. No i numer trzy. Cała rodzinka zdrowa. I niedaleko całkiem dostrzegłem kolejnego, dość dużego, taki, z takim wysokim kapeluszem. Wygląda prześlicznie. Piękny. Jestem przeszczęśliwy, bo idąc sobie tą drogą w dalszą część lasu, spójrzcie, co pięknego znalazłem. No niesamowity borowik szlachetny. Piękności. Zobaczę, jak on wygląda z bliska. No piękny borowik. Mocno się trzyma. Grzyb z liściem na głowie. Pięknota. Tu już trochę gorzej. A są tu takie dziury dość duże, ale nie wiem, czy to są czerwie, czy jakieś ślimaki to zrobiły. Aż żal mi go rozkrawać. Zrobię to w domu. Muszę się nim nacieszyć. Tutaj obok jest jeszcze drugi, ale ten jest w dużo gorszym stanie.
O, ten już jest całkiem źle zjedzony. Żuki zrobiły swoje. Maślakowe pole. Takie dość duże już. Nie będę ich nawet zrywał. Za stare. Ale ładnie wyglądają. Dwa borowiki w jednym miejscu. Przy jakimś słupku, który nie wiem co oznacza. W każdym razie jeden borowik szlachetny. O, już bardzo stary. Dość duży, spójrzcie. Dość duży, mięciutki. Trzon też miękki. Nie będę go wyjmować nawet. Tutaj drugi troszkę mniejszy, ale też zjedzony masakrycznie. Bardzo miła niespodzianka znowu przy drodze. Od jakiegoś czasu wędruję sobie, chcę przejść zupełnie inną część lasu. I są. Jest kolejny borowik szlachetny. Zobaczmy, czy on jest zdrowy. Jest zdrowy. Duży. Ślicznota. Droga, las. Droga. Środek lasu. I cmentarz. W środku lasu. Stary cmentarz. Wieczorem może robić wrażenie dla wędrowca. Na krzyżu tym na środku jest napisane, jest napisana data tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Czas kończyć na dzisiaj. Pogoda zrobiła się bardzo ładna, mimo że rano troszeczkę kropił deszcz, było bardzo pochmurno, ale teraz pogoda jest wyśmienita. Trochę grzybów udało mi się znaleźć, zaraz Wam pokażę tutaj, o, tam w koszyku, zaraz zrobię zbliżenie. No jest troszeczkę mniej niż pół kosza, kosz jest dość duży, a grzybów jest wystarczająca ilość. No jak widać są dość różnorodne. Bardzo dużo koźlarzy, kilka borowików, pieprzniki jadalne, sporo też maślaków. No będzie taka mieszanka grzybowa smaczna.
Czas się pożegnać. Dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu. No i do zobaczenia w lesie. Pozdrawiam.